O kurwa, nie zauważyłem was. Intro. Już jestem. W poprzednim odcinku zadałem wam pytanie, ile waży kilogram sera. Znalazłem kilka ciekawych odpowiedzi w komentarzach. Pierdolę się pół ma to na mój piszesz spoko tylko nie bi h h h h h h nie blisko bliżej szanuję mój. Odpowiedź brzmi kilogram masła. Wszyscy przejebaliście. Dzisiaj z katalogu korzystam jak lecimy z odcinkiem. Pewnego razu w pokoju rodziców ciągnąłem staremu wodę. Nie tato słodka alternatywka siadaj mi na modzie. A to są kondensatory. Czasem spotyka się określenie napięcie prądu elektrycznego. Otóż jest to błędne określenie. Prawidłowe określenie to napięcie prądu elektrycznego. Że bardzo się pojebałem. Pierdolę tą elektronikę. Idę się zakurwić. Ale najpierw mam dla was zagadkę. Pytanie brzmi, czy moje życie ma sens? Nie piszcie odpowiedzi. Wiem, że nie. Na